Tak.
Cześć, jak się macie, tutaj WWE Artur, a to otwieranie po raz kolejny 9 paczek, no dobra, 6, po jednym zawodniku i 3.
Za 5K. Z 12 zawodnika.
A to ja otwieram 3, ty potem też te 3 i potem jedną za 5.
Się boję zapytać, jakie gówno się dzisiaj trafi. Tak, patrzcie, znów to samo.
James wczoraj padł. The fuck?
I po. A, bo to po jednym zawodniku. Agbim. Murzyńska potęga.
38 kama, fajnie. Trzeba zobaczyć te nie wiem. O, ty.
To co ty robisz? Już pieniądze zmarnował człowiek.
Dobra, no pomijam teraz to szybkie pominięcie. Patrz i krzycz morda jak zwykle. Rui Patricio, o!
Bramkarz portugalski. Ten cwel mnie wkurza, bo zawsze z Portugalią gra. Jeszcze jedna paczka z jednym zawodnikiem.
Ajek.
I kogo trafiasz, mój ty joberku?
Pizarro.
Klaudia?
To nie jest Claudio, jest z Peru.
Cicho. Dobra, teraz moje trzy.
3, teraz tą jedną za 5. Będę będą. Albo nie, ty teraz te 3.
No to otwieraj jak chcesz.
To jest to?
12 kart, 5 zawodników. Nie na sprzedaż. I zobaczmy, co za gówno się dzisiaj trafi.
No wczoraj James. Cicho, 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 cicho.
Wallace.
Heiko Westermann, Wallis.
Campbell.
Zukan.
Joel.
Żelka, o, ale co cię. Oh my god. Oh my god.
Czyli kupa, mówiąc o największy kto ma?
Co jest za gówno to?
77.
Widzę jeszcze środka obrońcy, których mamy od chuja. Ograj z tym średnikiem. Sprzedaliśmy aż za 0.
Tyle milionów. Dobra, to teraz moje 5 paczek. Tak, wczoraj ten cwel miał jedno więcej, więc 3, 2 razy.
Dobra, wracam po krótkiej przerwie. Teraz mój braciszek otwiera, ja będę mówił w tym głosie bardzo męskim.
5 milionów. <clears throat> Głosem pedała, jak zwykle.
Tym seksu.
Nie, cześć. RC Mexico.
From Mexico.
69 drewni.
No i co?
Nie, nie śpiewam. Ach, te pack openingi, ach, te wyświetlenia. Hop. Valencia.
<laughs> Tę muzyczkę teraz wkleić.
Valencia. Nie.
Jeszcze 3 paczki, w tym 2 po 5.
Dwa. I ostatnio z jednym zawodnikiem, z jednym! Pierdolony.
A, bym się śmiał, jakby tutaj wypadł ktoś najlepszy.
Lewron.
No Lewandowski blisko.
Lewi?
Tylko że lewy nie występuje nawet. Trafi mnie dupa swędzi.
Dupa. Chopaj do klubu szmaczo. 400 kart już. Lol.
Więcej niż na normalnie.
I teraz paczki za 5K i leci z tym.
Ladies and gentlemen, ladies and...
12 kart.
Jedną weź pomin, a drugą oglądamy.
Co tam sobie? Neymar! Neymar! Torrado jakiś. Abidal znowu. Szwagier. <laughs> Szwagier jest z nami. Lee Chung-so, kurwa. Mediani. Algierska potęga.
O, wczoraj go trafiliśmy.
I Luis Suarez! Mój Boże, Suarez! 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 Tak.
Honduras. No, na razie najlepszą kartą był Patricio 81. I to patrz to, gdzie był jeden za. Fucking bullshit.
38K, więc otworzymy sobie jeszcze parę milionów kart.
What the fuck? Co ty chciałeś? Taką 85 OP? Ja, ten Koreańczyk ma 85 OP.
Tam pomijamy, mówisz? A dzisiaj będzie gówno w chuju. Wczoraj też było.
Otworzymy jeden za 5 jeszcze.
Tak, za 80.
Mamy 6 już.
Nie, nie.
No dzisiaj było 10.
Nie.
Mirosław Gomez!
No, a nie Maria?
Mario Gomez. Freddy Guarin, Baka, Tots, którego nie mogę kupić.
Komo! Boska! Ujach.
No i Gomez jest dobry.
Ujach! Chujach!
Gomez jest dobry na OP, więc jest dobry.
Czy europejski skład charakteryzacji?
Guarin i Mario Gomez.
84 OP. Jeszcze się mu wrzuci myśliwego, co tam Jastrzębia.
Freddy Guarin jeszcze.
Będzie grał. Jeszcze motorniczy doszedł.
No to dobra. No i to było na tyle. No, składzik się jakoś za bardzo nie zmienił. Teraz Gomez doszedł jako. No i co mówisz, to jest WWE Artur, to byłby koniec następnego...
Jestem ciotą.
Mój brat. Następnego pack openingu spodziewajcie się
Za 38K.
jutro. <laughs> Mówi do was WWE Artur.
Bajo.